Na razie tutaj sobie zrzucimy. Dobra, może tak. O, o. O, dobra. O. Dzień dobry, dzisiaj zaczynam dziewiąty miesiąc ciąży i tak sobie pomyślałam, że to jest dobry moment, żeby przedstawić Wam moje umilacze ciążowe, rzeczy, które sprawiły, że w tej ciąży było mi trochę lżej. Mam dzisiaj dla Was, nie policzyłam ile, bo prawdopodobnie w trakcie jeszcze mi się poprzypomina bardzo dużo rzeczy, ale to są rzeczy i fizyczne, ale też takie psychiczne, które robiłam, że no jestem tutaj dzisiaj, nawet się dzisiaj troszkę odwaliłam i nawet założyłam obrączkę, więc huhu, ale jestem żoną dzisiaj. E, tak, żeby tutaj się coś fajnie świeciło, żeby się poczuć jakoś tak fancy, teges śmeges. No i w ogóle dzisiaj pierwszy raz w ogóle zrobiłam make-up, z którego jestem zadowolona i pierwszy raz konturowałam na mocno, twa-, na mocno. Pierwszy raz konturowałam na mokro twarz takim płaskim pędzlem i dzisiaj pierwszy raz w życiu w ogóle kupiłam rzeczy do konturowania na mo-, na, na mocno. No i wzięłam się. Rzeczy do konturowania na mokro <laughs> z tym płaskim pędzlem i w ogóle udało mi się dorwać na jakiejś zarąbistej promocji w Rossmannie. Też taki... A zresztą może kiedyś nagram o tym jakiś, jak będzie kolejny film glow-upowy, to może właśnie przedstawię Wam te produkty, gdzie ja nie, nie umiem w make-up w ogóle. Ale dzisiaj jestem nawet zadowolona, więc stwierdziłam, że dobra, to jest ten dzień, kiedy Wam przedstawię listę rzeczy, która mi się sprawdziła w ciąży i która jakoś pozwoliła mi przetrwać, także serdecznie zapraszam. Moim marzeniem jest, że ja będę mówić o tym tutaj, a w tle będą leciały przebitki, więc ciekawe, czy będzie mi się chciało to nagrać. Trzymajmy kciuki, że tak. O Jezus, fajnie by było, żebym nie miała nic wokół. Na okoliczność tego nagrywania. Nie mam ich tu posegregowanych jakkolwiek. Po prostu będę mówić o tym, co mi się tam przypominało w trakcie dnia, co sobie zapisałam i no, grupowania tutaj jakiegoś nie będzie. To też nie jest żaden ranking od najlepszej rzeczy do najmniej najlepszej. Lećmy z tym po prostu. Pierwszy na mojej liście jest segregator ciążowy. Z uwagi na to, że ja prowadzę ciążę nie prywatnie, czyli nie mam tych wszystkich wyników badań online, tylko po prostu muszę je mieć w segregatorze, muszę je mieć fizycznie, to ten segregator ciążowy pozwolił mi zachować jakąkolwiek, zachować jakikolwiek porządek w moich dokumentach ciążowych. Więc teraz jak tylko ktoś mnie prosi gdzieś tam na wizycie u jakiegoś lekarza, proszę mi dać echo serca z tego i z tego dnia, mam takie... Dobra, proszę bardzo, nie ma, nie ma żadnego problemu. Wszystko jest tak dobrze ułożone, jest miejsce na książeczkę ciążową, więc ta książeczka ciążowa nie zagubiła mi się jeszcze. Jeżeli też potrzebujecie mieć porządek w papierach, to ten segregator ciążowy to jest w ogóle jakiś, nie wiem. Dobra, i teraz jeszcze muszę, <laughs> muszę wrzucić wstawkę. Jak powiem tutaj choć raz game changer, to nie wiem, zamykam kanał po prostu. Tak mnie denerwuje, nie wiem, o co chodzi, ale pojawiło się ostatnio tyle game changerów życia, że ja, ja też oczywiście mówiłam o tym, prawda? Też używałam tego, ale nie chcę tutaj ani razu użyć game changer, więc dzisiaj to będzie dla mnie po prostu wyzwanie. Więc segregator ciążowy, bardzo przydatna, praktyczna rzecz, żeby mieć wszystkie papiery poukładane od początku do końca.
To, co jest jeszcze fajne, to jest takie mini kompendium wiedzy. Są tam opisane i wszystkie U S G, te takie ważniejsze, i jakaś tam krzywa cukrowa, i to, i tamto, i też jest bardzo dużo wiedzy w tym segregatorze. Jest też tam na końcu jakiś pamiętni-, pamiętniczek, coś tam. No ja tego nie używałam, bo tutaj akurat miałam aplikację na telefonie. Segregator ciążowy dziesięć na dziesięć. Kolejna rzecz. O tym już mówiłam w jednym filmie, że na początku ciąży, właściwie <laughs> nie wiem, do połowy drugiego trymestru miałam bardzo dużo jakichś wyprysków na twarzy, przebarwień, jakiś trądzik mi się pojawił, takie stany zapalne, takie naprawdę stany zapalne, które ropiały i maść, która mi na to pomogła. I czytałam, że w ciąży jest ok ją stosować. To jest Acniderm z apteki. Używałam tego i rano, i wieczorem, jako po prostu na całą twarz, nie punktowo, tylko na całą twarz, yy, tak yy, jako krem po prostu. I w te miejsca, gdzie ta skóra mi się jakoś bardziej przesuszała, dawałam jakiś tam krem, który mi nawilżał. Dzięki temu dosyć, yy, dosyć sprawnie się z tych wszystkich niepowodzeń skórnych pozbyłam, więc jeżeli też macie taki problem, i to oczywiście też poza ciążą jest super, chociaż właśnie nie. Poza ciążą mi się to nie sprawdzało, dlatego że bardzo mi wysuszało skórę i miałam po prostu ciągle takie skórki, które musiałam potem y, peelingować, żeby jakkolwiek to się pod makijażem zachowało, <laughs> albo nawet pod takim kremem rozświetlającym. Więc poza ciążą mi się to nie sprawdziło, ale w ciąży jak najbardziej. Mm. Mm. Jeśli chodzi o początkowe etapy ciąży, chociaż początkowe, no też nie początkowe, no praktycznie cały drugi trymestr też było mi niedobrze. Potem na miesiąc to się trochę uspokoiło i teraz pod koniec ciąży znowu jest mi dobrze. No łatwo nie było, więc to, co mi pomagało w tych nudnościach, to jest imbir w kapsułkach. I to też wyczytałam właśnie w książce Mamy Ginekolog, że można brać, na przykład ja na początku brałam Lokomotiv, po prostu jakiś taki Lokomotiv w tabletkach, bo się okazało, że to jest wyciąg z imbiru. Więc brałam po prostu, tak jak Pan Jezus powiedział, trzy razy dziennie, co sześć godzin, żeby jakoś funkcjonować i żeby po prostu nie wymiotować co chwilę. I pierwsze, co robiłam po wstaniu z łóżka, no to właśnie brałam sobie tabletkę <laughs> Lokomotivu i to było około, nie wiem, tam szóstej. Potem o godzinie dwunastej, jak była, nie wiem, dwunasta trzydzieści na przykład, to od razu mi było niedobrze. W sensie, jak tylko to przestawało działać, to od razu mi było niedobrze. Pierwszy raz chyba się spotkałam z czymś, co tak dobrze działa, że jak ominę powiedzmy pół godziny, pół godziny po czasie wezmę jakąś tabletkę, to od razu czuję, że jest gorzej. I potem o osiemnastej sobie brałam. To mi naprawdę robiło dzień, naprawdę.
Później już ten Lokomotiv, no bo to się nie opłacało tego kupować, wiadomo, kupiłam jakiś wyciąg z imbiru w tabletkach, w takich kapsułkach, gdzieś w internecie i tam było mnóstwo, tam było z dwieście kapsułek, już mi niewiele chyba tam zostało, więc ja po prostu trzy razy dziennie ten imbir y, sobie dawkowałam i dzięki temu nie było mi niedobrze. <laughs> Nie dość, że ten imbir właśnie na początku dnia, Lokomotiv w tabletkach, to na początku też nie chciało mi się kawy. I tutaj przechodzimy do kolejnej rzeczy i to jest mięta z tartym imbirem. To był mój napój, <laughs> taki go-to, kiedy mi było niedobrze. Parzyłam sobie miętę, do tego wcierałam trochę imbiru, niedużo, też nie chciałam, żeby to była jakaś siekiera. I to sobie piłam. W momencie picia było mi trochę niedobrze, ale jak już skończyłam, to już naprawdę się czułam bardzo, bardzo dobrze. To, co jeszcze, chociaż to y, dopiero później piłam, dlatego że na początku lekarze mi odradzali, ale mm, no, no tak nie wiem, no jedną na dwa dni sobie pozwalałam i jak już mi było naprawdę niedobrze. I to jest mocna herbata Earl Grey. Jezu, po prostu jak sobie przypomnę, nigdy w życiu mi nie smakowała tak herbata Earl Grey jak wtedy i też mi przestawało być po niej niedobrze. I zresztą w momencie, kiedy nagrywałam wyzwanie Silna Koza Glow Up, też właśnie mówiłam o tym, że herbata Earl Grey mi bardzo smakuje i to był właśnie ten moment, kiedy już byłam w ciąży i kiedy nie mogłam patrzeć w ogóle na kawę. Jako że dużą część ciąży spędziłam leżąc i śpiąc, no to potrzebowałam mieć tutaj bardzo fajne środowisko do tego. I teraz tak. To, co jest absolutnie, myślę, że top jeden. Gdybym miała wskazać ranking tych rzeczy, o których mówię teraz, to to jest absolutny top jeden i to jest śliska piżama z satyny. No bo wszyscy dobrze wiemy, że w ciąży trudno jest się przewrócić z boku na bok. Więc w momencie, kiedy ja miałam jeszcze bawełnianą piżamę i to ubranie, ta piżama mi się przekręcała pod kołdrą, pod jakimś kocem i w ogóle musiałam to wszystko potem prostować. Tu mnie ciągnie, tam mnie ciągnie. Hmm. Bardzo, bardzo mnie to drażniło. Więc pomyślałam sobie, że kurde, fajnie by było mieć materiał na sobie, taki, który nie będzie mi się, nie, materiał nie będzie trzeć o materiał. No i pomyślałam sobie, że no satyna, kochani. Po prostu oczywiście najlepiej by był jakiś jedwab, taki wiecie, fancy, no ale za tyle pieniędzy nie chciałam tego kupować, więc kupiłam po prostu w H M-ie taką satynową piżamę, akurat czarną niestety. I <laughs> w ogóle śmiesznie, bo ta czarna piżama w, po pierwszym praniu nawet mi trochę brudziła prześcieradło na czarno. Ale odprało się to prześcieradło, więc tu spokojnie. Więc ta piżama dała mi po prostu drugie życie w łóżku. Nie wyobrażam sobie mieć innej piżamy niż taką piżamę z satyny w ciąży. Więc jeżeli macie jakąś <laughs> trudność w przemieszczaniu się w łóżku, no to po prostu czujecie się już w tej piżamie satynowej jak, poś-, jak pączek w maśle, bo po prostu materiał nie trze o materiał. Ja też jestem wrażliwa sensorycznie, Więc to mi było naprawdę bardzo potrzebne, <laughs> żebym mogła się normalnie obrócić, kurde, z boku na bok i nie mieć wszystkiego pościąganego tak, jak się da. I tu przechodzimy do kolejnej rzeczy, co jeszcze spotęgowało to uczucie pączka w maśle. To jest pościel z, to się chyba nazywa bawełna satynowa. Ja od zawsze po prostu żydziłam i nie chciałam wydać więcej niż osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na komplet pościeli. I o prześcieradle to już nawet nie mówię, to już najlepiej, żeby było za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I zawsze to łóżko po prostu wygląda, jakby je ktoś wyżygał. <laughs> Więc teraz postanowiłam sobie, nie, kupuję ładną pościel na wymiar, pasującą w ogóle wszędzie i żeby była super mega ekstra. I też sobie wymyśliłam, że żeby jeszcze lepiej mi się było przekładać z boku na bok i żeby mi, żeby mi było po prostu wygodniej, no to też niech to będzie śliska pościel. I wybrałam bawełnę satynową. I to jest taki sklep, który się nazywa chyba Maro? Tak mi się wydaje. I Jezus Maria, piękna pościel. Wreszcie to łóżko wygląda cudownie. Można tam też zamówić, mm, to też pewnie zależy, który produkt, ale żeby właśnie zrobili poduszki na wymiar i to też jest dla mnie super, dlatego że ja używam poduszek z gryki od Milo Pillows. Więc jak m-, one mają tam chyba czterdzieści na sześćdziesiąt się mieści poszewka. No więc potrzebowałam w takim rozmiarze, a wszędzie takie, wiecie, defaultowe pościele to jest tam, nie wiem, pięćdziesiąt na sześćdziesiąt, siedemdziesiąt na osiemdziesiąt, a tutaj można wybrać sobie czterdzieści na sześćdziesiąt, więc mega polecajka. Ja wybrałam jakąś taką pościel z lamówką, do tego można było też dokupić prześcieradło, też z bawełny satynowej, więc też jest śliskie, więc śliska piżama, do tego śliska pościel i jesteście ustawione. Wydałam trochę pieniędzy na tą pościel, ale nie żałuję po prostu ani złotówki. My też mamy wyższy materac, więc potrzebuję, jeśli kupuję prześcieradło, to potrzebuję takiego prześcieradła, które będzie w niestarda-, w niestandardowej wysokości. To jest chyba trzydzieści centymetrów, tak mi się wydaje, a nie dwadzieścia pięć. Yy, więc tam też można za dodatkową opłatą poprosić, żeby to było po prostu na wyższy materac. Więc fajnie mi się teraz wbija pod materac to prześcieradło, nic się nie ściąga, nie zsuwa, no Boże. No luksus, no to jest po prostu luksus. Jeśli chodzi o poduszkę ciążową, no to ja dopiero kupiłam ją w ósmym miesiącu ciąży, bo stwierdziłam, że no dobra, spróbujmy, zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Więc mam taką poduszkę ciążową beżową w kształcie litery U i jest w porządku. Czy to jest jakiś, y, super mega obowiązkowa rzecz? Nie. Też, y, nie jest na niej jakoś super mega wygodnie. Myślę, że ta poduszka powinna być dużo twardsza, żeby spełniać moje oczekiwania, bo ja też śpię w ciąży na boku, wiadomo, na plecach nie można, więc śpię pod skosem jakby, czyli potrzebuję mieć pod plecami Jeszcze jakieś tam podwyższenie, żebym mogła spać tak na skos, <laughs> bo wtedy jest mi wygodniej i wtedy mnie nie bolą plecy. Tutaj jakoś, no, spełnia to oczekiwanie, śpię na tej poduszce, ale jako pomocniczą poduszkę, no to mam tą poduszkę z gryki, no bo właśnie ją sobie wkładam pod plecy, żebym była mocniej pod skosem. <laughs> Wcześniej, przed tą poduszką ciążową miałam po prostu milion poduszek innych wokół siebie, jakby z każdej strony. No więc też mnie to drażniło, bo musiałam te poduszki przekładać. Więc to jest przynajmniej jedna poduszka, której nie muszę przekładać, a jak mam pościel śliską, piżamę śliską, no to naprawdę bardzo wygodnie jest się przekładać z boku na bok. To, co psychicznie pozwalało mi się trochę poczuć lepiej z moim ciałem zmieniającym się w ciąży, to jest szczotkowanie. I naprawdę ja nie sądziłam, że to aż tak dobrze działa, ale jak tylko poczułam się jakaś taka napuchnięta, jak czułam, że nie wiem, na przykład spuchły mi stopy, to od razu się zaczynałam szczotkować i było naprawdę lepiej. Te takie obrzęki, to nie były też Bóg wie jakie obrzęki, bo umówmy się, nie puchłam jakoś super mega i nie puchnę <laughs> jakoś super mega w ciąży, bo jest chłodno na dworze. Myślę, że gdyby było gorąco, to byłoby bardzo źle. Ale naprawdę fajnie jest się tak wyszczotkować, na to nabalsamować i od razu się człowiek czuje tak taki rześki, po prostu, że to ciało nie jest takie, nie wiem, takie twarde, jak się je dotyka, czyli właśnie takie napuchnięte, zbite, tylko jest po prostu takie gładkie, jędrne i to jest naprawdę super opcja. No i jak swędzi brzuch w ciąży, to też jest się fajnie tą szczotką po brzuchu podrapać. I tutaj dalsza część tej pielęgnacji, to szczotkowanie robiłam zawsze przed prysznicem, potem szłam się myć i później wychodząc na mokre ciało, to jest istotne, nie na takie wilgotne, tylko na mokre ciało pod prysznicem lałam po prostu na siebie olejek migdałowy z tołpy. Ten olejek aplikowany na mokre ciało, co jest kluczowe, no po prostu to ciało jest jak taka, jak taka gąbeczka, po prostu taka bardzo, bardzo milutka, milutka powierzchnia. Też jest takie elastyczne, więc nie wiem, czy to... Chociaż to dopiero późno zaczęłam stosować ten olejek. Myślę, że około też na początku ósmego miesiąca ciąży, bo wcześniej to robiłam oliwkę, która też super działała, na mokre ciało oliwka dziesięć na dziesięć, a dopiero później ten olejek migdałowy i widzę różnicę, <laughs> że ten olejek migdałowy robi ciało jeszcze bardziej miękkie niż taka oliwka na mokre ciało. Więc to też y, mega duża polecajka. Miałam przyjemność być chora w ciąży, no więc nie mogłam brać żadnych leków, no bo byłam w ciąży. Brałam tylko na gardło ten prenalen y, do ssania, co tam nie dało za dużo. To było takie typowe przeziębienie bez temperatury, tylko po prostu miałam bardzo duży katar.
Ale taki katar z kichaniem, więc ciągle mnie kręciło w nosie. Ja myślałam, że zwariuję, więc oprócz inhalacji y, kwasem hialuronowym i solą fizjologiczną, trzy razy dziennie sobie to robiłam i to mi bardzo pomagało, bo oczywiście też był jakiś dziwny kaszel, już się bałam, że tu kurczy ten krztusiec, coś tam, coś tam, ale nie. To jakoś tam dosyć szybko przeszło, a jak zaczęłam właściwie po pierwszych dwóch, trzech inhalacjach, to ten kaszel już nie był taki męczący i straszny, tylko tak od czasu do czasu po prostu takie <laughs> jakieś takie. Po pierwsze inhalacja, jak jesteście chore w ciąży, super. A druga rzecz, którą odkryłam niestety późno i nie odkryłam, tylko przypomniałam sobie o tym, bo mama mi tak robiła, jak byłam mała. Śmierdzi strasznie, ale przy łóżku na noc stawiałam talerzyk i tam rozgn- rozgniotłam jakieś trzy cztery ząbki czosnku. Chodzi o to, żeby to było właśnie rozgniecione, żeby bardzo ten czosnek było czuć, a najlepiej jeszcze, tylko wtedy akurat nie miałam, najlepiej jeszcze pokrojoną cebulę. O ludzie. Nie wiem co, nie wiem co, nie wiem jak, ale katar, może nie to, że katar ustępował, ale ta śluzówka w nosie nie swędziała tak. Ona nie była aż taka sucha, bo to było oczywiście kichanie, łzawienie, kichanie, łzawienie. Dramat. To jest najgorszy rodzaj choroby takiej przeziębieniowej. Już wolałabym mieć temperaturę i po prostu, żeby mnie w kościach łamało. A to ja zawsze biorę na to katar i jakoś tam pomaga. No a teraz nie mogłam, więc sobie znalazłam taki sposób i dopiero to mi pomogło wyjść z tego, bo męczyłam się jakieś chyba trzy dni właśnie z tym, z tym katarem i z tym kichaniem. To jest najgorsze po prostu, z tym kręceniem w nosie, że nie, nie jesteś w stanie normalnie siedzieć, tylko ciągle po prostu cię kręci w nosie i ciągle kichasz. I dopiero jak sobie postawiłam na noc czosnek, no to po pierwszej nocy easy, wszystko mi przeszło. Później jeszcze sobie to kontynu- kontynuowałam przez jakieś trzy cztery noce. <laughs> Śmiałam się, mamy partero, e, piętrowe mieszkanie, więc wchodząc na dole było czuć czosnek. Po prostu ta choroba była pod y, znakiem czosnku. I zrobiłam też syrop z cebuli, który wydaje mi się, że pomógł na kaszel, bo jak zaczęłam go pić, przestałam kasłać. No jak to pomogło, to aż byłam w szoku, że taka naturalna rzecz może tak dobrze pomóc. To, co postanowiłam zrobić w ciąży, to jest odciąć się od social mediów. Dlatego też, może nie dlatego też, ale postanowiłam stworzyć właśnie i to wyzwanie Silna Koza Glow Up, bo chciałam ja się odciąć od social mediów, a potem <laughs> zaszłam w ciążę i jeszcze bardziej chciałam się odciąć od social mediów. To mi też pomogło psychicznie na głowę, dlatego że ja w ciąży byłam najbardziej wrażliwa ever. Tak bezbronnie wrażliwa, że jak ktokolwiek cokolwiek mi powiedział, jakąkolwiek najmniejszą krytykę, to ja albo stawałam do ataku, żeby się bronić, albo po prostu potem to przeżywałam tygodniami. Więc nie chciałam się wystawiać na, na nic, jeśli chodzi o social media i też nie chciałam za dużo czytać, słuchać o ciąży. Wiadomo, że trochę tak, ale nie chciałam, żeby to było jakieś takie na porządku dziennym. To mega polecam, dlatego że jak Miałam takie dni, gdzie długo siedziałam w social mediach, no bardzo to źle wpływało na psychikę, po prostu człowiek się porównuje, patrzy i kiedy wróci do sprawności po ciąży, jak tam inne kobiety wracały, to jest mega interesujące i bardzo chciałam to oglądać i wiedzieć też, jak szybko po prostu wrócę do siebie po ciąży, ale nie chciałam, żeby tego było po prostu za dużo. Kolejna rzecz, która mi też psychicznie pomogła i też to jest związane z tym, z tym, że byłam po prostu, jestem mega wrażliwa w ciąży, to jest niedzielenie się opiniami o wychowaniu dziecka albo moimi planami o tym, jak chcę wychować dziecko. I to jest z bardzo prostego powodu. Jestem mamą pierwszy raz i wyobrażam sobie różne rzeczy, może w zbyt idealistyczny sposób. Natomiast w momencie, kiedy miałam parę takich podejść, zaczynałam mówić i że ja planuję zrobić to tak i tak, albo ja chcę robić kompletnie inaczej niż tak i tak, no to te doświadczone mamy od razu, no na bank Ci się to uda, <laughs> no powodzenia. I ja już miałam takie, no nie chcę tego słuchać, dlaczego nie mogę sobie poplanować i potem najwyżej zderzyć się z tą rzeczywistością, że to po prostu będzie wyglądać inaczej. Nie chcę, żeby ktoś mnie od razu wyprowadzał albo z błędu, że no, no nie uda Ci się to, <laughs> bo dziecko to, bo dziecko tamto. Mam takie, no dobra. No i teraz trudno mi jest powiedzieć, czy to takie wyśmiewanie tego, że ja planuję to zrobić w ten sposób albo w inny sposób, to było mówienie z perspektywy tego, że ta mama też tak chciała, jej nie wyszło, jest jej przykro, czy to po prostu jest złe w zarodku i no nie ma szans, żeby coś takiego się udało. Więc nie chciałam po prostu mieć takich emocji, że ktoś mi zabrania planować tego, jakby mojego pomysłu na to całe macierzyństwo i pomysłu na wychowanie dziecka. Więc przestałam się po prostu tym dzielić. Przestałam rozmawiać z ludźmi na temat tego, że nie wiem, chcę wychowywać dziecko dwujęzycznie, że chcę wprowadzić harmonogram jakiś tam snu, harmonogram dnia, że dla mnie bardzo ważna będzie rutyna, dlatego że ja sama żyję rutynowo, więc nie będę miała <laughs> problemu, żeby to dziecko też wprowadzić w jakąś określoną rutynę, że będę dawać, nie wiem, oczywiście to B L W, jakieś kawałki, coś tam, coś tam. Nie chciałam po prostu słuchać opinii na ten temat. W momencie, kiedy będę do tego podchodzić i będę stała w obliczu wdrażania tych swoich planów w życie, jest szansa, że zapytam kogoś o zdanie, kogoś doświadczonego, czy spotkał się kiedyś z czym, z tym czy z tamtym, z takim zachowaniem dziecka albo z innym. Są też różne książki, publikacje, <laughs> więc mam skąd czerpać wiedzę, a takie obcinanie skrzydeł po prostu w zarodku już od samego początku nie było mi do niczego potrzebne. I chyba ostatni umilacz ciąży to jest szkoła rodzenia. Nie wyobrażam sobie, żebym tam nie poszła. Trafiłam na bardzo fajną szkołę rodzenia i było naprawdę bardzo miło i bardzo dużo się dowiedziałam.
Bardzo mi to otworzyło oczy na wiele różnych rzeczy, na to jak w ogóle pielęgnować dziecko, jak trzymać dziecko, jak zadbać o bezpieczeństwo dziecka i w domu, i w samochodzie, i różne takie rzeczy, ale też przede wszystkim jak zadbać o siebie w ciąży i w połogu. Uważam, że to jest bardzo dobry umilacz ciąży <laughs> i każda kobieta, która jest pierwszy raz mamą, warto, żeby się przeszła do szkoły rodzenia, żeby po prostu posłuchać i zobaczyć, o czym tam mówią. To było naprawdę bardzo miłe doświadczenie, zdecydowany umilacz ciąży, dlatego że później wiedziałam, co zamówić dla siebie na połóg. Nie musiałam oglądać tych wszystkich holi. Oczywiście część oglądałam, nie tak dużo, ale też wiedziałam po prostu z doświadczenia położnych, co się sprawdza, a co się nie sprawdza, żeby zamówić właśnie albo do pielęgnacji noworodka, albo na połóg dla siebie. dziesięć na dziesięć. Patrzę na tą swoją listę i wydaje mi się, że już tutaj wszystko mam, bo jeżeli chodzi o jakieś jedzeniowe rzeczy, nie mam nic takiego, nic mi nie umiliło <laughs> ciąży jakoś mega bardzo, bo też nie miałam jakichś takich zachcianek i, i tych różnych rzeczy. Jeśli chodzi o sportowe rzeczy, właściwie jest, jeśli chodzi o sportowa rzecz, to jest basen. Wiedziałam, że w ciąży będę chodzić na basen, tylko że czekałam do takiego momentu, kiedy już nie będę mogła robić po prostu nic innego, bo mi będzie ciężko. I to jest ten moment i to jest połowa ósmego miesiąca, bo dopiero od dwóch tygodni jeżdżę na basen, więc połowa ósmego miesiąca i sobie pływam żabeczką. czterdzieści minut mi to zajmuje, nie za szybko. Kilometr sobie przepływam i jest fajnie. Naprawdę jest to jakieś takie poruszanie ciałem, bo wszystko inne teraz już jest no trudno na powierzchni po prostu świata robić to, a pod wodą jest łatwiej, no bo jednak czuje się człowiek taki troszeczkę lżejszy, czuć, że ten brzuch nie ciąży aż tak bardzo. Więc jeśli chodzi o basen, to to może być taki umilacz sportowy w ciąży. Zachęcam do tego, żeby w komentarzach stworzyć taką strefę swoich y, umilaczy ciążowych, rzeczy, które Wam się sprawdziły w ciąży i to, co po prostu dawało Wam energię do życia w ciąży. Mm, bo jeżeli na ten film trafi osoba, która jest obecnie w ciąży, polecam po prostu się powspierać też trochę w komentarzach, żeby te dziewięć miesięcy, które proste nie są, umówmy się, jakkolwiek sobie umilić. No i jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, po pierwsze dziękuję, po drugie pamiętajcie zostawić subskrypcję, łapkę w górę, możecie udostępnić ten film osobie, która jest w ciąży, może skorzysta z tych polecajek moich szczerych polecajek od serca. Dobrze, nagadałam się, no i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!